O tej firmie mogłeś nie słyszeć, a tworzy jedne z najlepszych robotów sprzątających. To jest Narwal i ja mam tutaj model Narwal Z dziesięć Ultra, którego używam od pół roku i powiem Wam, że jestem zachwycony. Nawigacja topowa, sprzątanie topowe, mopowanie też świetne, czyli świetnie sprząta zarówno na sucho, jak też na mokro. Muszę przyznać, że jeżeli chodzi o wodę, no to ten robot zużywa jej naprawdę dużo, ale efekty tego naprawdę widać i dopóki nie wyszły modele z rolką, z trakiem, no to mogłem powiedzieć, że to jest jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepiej mopujący robot sprzątający na rynku, a teraz też naprawdę daje radę. Poza tym wzornictwo stacji. Zobaczcie, jak to wygląda. To nie jest po prostu kawałek plastiku, to naprawdę można postawić gdzieś w domu, być może nawet w salonie i nie będzie przesadnie przeszkadzać. Więc po pół roku od premiery mogę Wam powiedzieć, że Narwal Z dziesięć Ultra zdecydowanie zdał długodystansowy test i jeżeli będziecie szukać swojego nowego robota sprzątającego, no to nie patrzcie tylko na marki takie jak iRobot, Dreame, Roborock, Mowa. Popatrzcie też na Narwala, bo naprawdę jest to firma, która walczy zarówno jakością, jak też ceną.